Cześć wszystkim. Chciałem Wam krótko przedstawić, opisać chińską krosówkę Xmotos XB-39. Jest to chyba pierwsza, może druga taka produkcja prosto z Chin, którą można zaliczyć już do motocykli crossowych w pełnym znaczeniu tego słowa. A czemu chcę Wam pokazać? Bo patrząc na to, co się dzieje na Allegro czy na OLX-ie, ceny używanych motocykli crossowych po prostu idą w górę jak nie wiadomo co. Nie wszystkich teraz stać na takie motory. Nie wszyscy mogą mieć ochotę kupić sobie 15-letni czy 20-letni zużyty japoński motocykl, w którego trzeba włożyć konkretną sumę, dlatego ten oto chiński wynalazek może być jakąś tam alternatywą. Na razie postaram się Wam krótko go opisać, coś tam opowiedzieć. Pierwsze jazdy może będą trochę później. Na razie jestem po artroskopii kolana, także nie mogę sobie za dobrze nim pojeździć, ale już coś mogę o nim powiedzieć więcej. No dobra, to tak. Motocykl, jak widać, przypomina jednego z głównych graczy, motocykle jednej z głównych graczy na rynku. Wiecie której. Jeśli chodzi o wykonanie, wygląda to całkiem solidnie. Plastiki, tutaj żadnej różnicy nie widzę między tym modelem a czy to austriackimi motocyklami, czy Japończykami. Jakość jest bardzo dobra. Jeśli chodzi o ramę, o resztę elementów, no to wiadomo, nie wygląda to tak wspaniale, ale jest na pewno solidnie. Motocykl jest na pewno cięższy niż prawdziwe motocykle crossowe z uwagi na użyte materiały. Po pierwsze rzuca się w oczy Stalowy wahacz, stalowe piasty i obręcze. Kierownica jest również stalowa. Wszystko to swoje waży i motocykl jest cięższy, czuć to. Chociaż bardzo fajnie się go prowadzi. W takich w jeździe bardzo wolnej. Tutaj miałem okazję sobie pojeździć chwilę po moim podwórku. Jest bardzo zwrotny i przyjemnie się nim jeździ. Dobra. Wydech też jest stalowy. Nie wiem, czy to jest nierdzewka, czy jest zwykła stal chromowana. Okej. Może tak z rzeczy bardziej technicznych. Łańcuch. No jest to łańcuch na pewno. To jest 520, standardowa, crossowa, ale oczywiście jest cieńszy. Może jak w setce, nie pamiętam, bo setką jeździłem bardzo dawno temu. Przydałoby się pewnie go zmienić na jakiś porządny X-Ringa, może będzie za mocny. Zobaczymy. Silnik 250, sprawdzona, solidna chińska konstrukcja, opierająca się pewnie na Hondzie, z tego co pamiętam. Praktycznie każdy Chińczyk crossowy jeździ z tym silnikiem. I z tego co się naczytałem, nasłuchałem, naglądałem, są to jednostki bardzo odporne, solidne i też mało palą. Mamy w tym motocyklu zawieszenie regulowane z przodu i z tyłu. Nie jest to gazowo-olejowe, ale mamy już regulację. Jest odwrotnie niż w motocyklach, które do tej pory miałem. Na górze mamy odbicie, na dole jest regulacja kompresji. Zakres regulacji też jest troszkę mniejszy. No, mamy tutaj jeszcze standardowo śrubę do odpowietrzenia lag. Zawieszenie bardzo fajnie pracuje. Jest solidne. To już wygląda jak normalne zawieszenie motocykla crossowego.
Zobaczymy, jak będzie się spisywało w trudniejszym terenie. Może na torze motocrossowym. Zobaczymy. Tylne zawieszenie, no już jest prawdziwa kiwaczka. Amortyzator z regulacją. No nie widać słońca. Nie ma regulacji szybkiego i kompresji szybkiej i wolnej. Jest tylko jedna śruba do regulacji kompresji i jedna do regulacji odbicia. Co jeszcze? Motocykl ma elektryczny starter. Bardzo fajna sprawa. Nie miałem jeszcze krosówki z elektrycznym starterem. Ma też kopkę, jakby akumulator się skończył. Nie wiem, gdzie jest akumulator, bo jeszcze go nie rozbierałem. Ale jest gdzieś bardzo fajnie schowany, że go nie widać praktycznie. Motocykl ma normalnie filtr powietrza piankowy, tak jak każda krosówka. Nie wiem, czy go zobaczymy przez tą dziurę. Nie widać. Co jeszcze? Opony. Standardowo jest to jakaś chińska wersja, może Dunlopa, nie wiem. Ale bardzo fajne, bardzo miękkie. Mięciutka guma. Tutaj w terenie takim, w jeździe bardziej trialowej, czy po lasach pewnie się fajnie będą spisywały. Osłona przedniego hamulca w standardzie, osłona silnika. Co prawda jest to zwykły plastik, ale lepsze to niż nic. Jak widać, silnik jest przymocowany do ramy za pomocą takiego adaptera i z przodu, i z tyłu. Jest to pewnie spowodowane tym, że ten motocykl występuje też w wersji z silnikiem, też ćwiartka 250, ale z silnikiem chłodzonym cieczą. Co prawda w Polsce go nie widziałem, ale jest dostępny na przykład w Czechach. Kosztuje około 600-800 euro więcej. Czy warto? Nie wiem. Widziałem, ale te silniki widziałem na przykład w popularnych już motocyklach Kayo. Bardzo podobna konstrukcja.
Ok, to by było na tyle chyba. Może go odpalę? O właśnie. Żeby odpalić motocykl, potrzebujemy kluczyk. Jest to nowość dla mnie w motocyklach crossowych. Tak brzmi chińska 250. Co mogę Wam jeszcze o nim powiedzieć? Xmotos wypuścił też bardzo podobny model XB88. Nawet Diabolini go sprzedaje pod swoją marką. Też motocykl fajny, oglądałem. Tańszy sporo, gdzieś około 2000 tańszy, ale z pozoru wygląda bardzo podobnie. Mamy natomiast kilka różnic. Rama jest jakby delikatniejsza, sam motocykl jest mniejszy od tego i widziałem na YouTubie już filmik, ktoś miał problem z mocowaniem wahacza, mu pękło tutaj w modelu XB88, nie w tym. Tego jeszcze nie widziałem na YouTubie, żeby ktoś go testował, sprawdzał i opisywał. Dobra, to chyba na tyle wystarczy. Jak kolano mi się podleczy, postaram się zrobić jakiś filmik już z jazdy na torze na przykład. Sprawdzimy, jak to się spisuje, jak to skacze, czy to w ogóle można tym jeździć po torze. Wygląda solidnie, ale zobaczymy. To na razie tyle. Trzymajcie się, hej.